Moją rozmówczynią jest dzisiaj pani doktor Aleksandra Bukała z Polskiej Agencji Kosmicznej, kierownik misji IGNIS, czyli misji lotu polskiego astronauty na orbitę, misji będącej elementem międzynarodowej misji Axiom cztery. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo dużo w ostatnich tygodniach mówi się o misji IGNIS, bardzo często sprowadzając tą nazwę, tą misję jako misję do samego lotu, przybywania i powrotu Polaka z orbity, no ale misja IGNIS to jest dużo więcej.
No dużo więcej. To przede wszystkim są nasze eksperymenty. Jest trzynaście eksperymentów technologiczno-naukowych i jest bardzo bogaty program edukacyjny z tym związany. Mieliśmy już lekcje z orbity, natomiast cały ten materiał, który nagra też doktor Uznański-Wiśniewski, czyli Sławosz w kosmosie offline, będzie wykorzystywany w szkołach jako element programu edukacyjnego.
Te eksperymenty przeprowadzone w kosmosie to eksperymenty bardzo różnego typu, eksperymenty technologiczne dotyczące działania organizmu, dotyczące psychiki, psychologii. Zadbali Państwo o to, żeby właśnie różne aspekty znalazły się w tym jednym locie.
Tak, jeżeli chodzi o nabór na eksperymenty, to był to nabór y, transparentny. Wykonaliśmy go w, na jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i tutaj nie ograniczaliśmy zakresu tematycznego eksperymentów. Zależało nam na tym, żeby one były nowe, czyli żeby były takie, które jeszcze nie były wykonywane na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Więc tych trzynastu zwycięzców to są pionierzy, to są eksperymenty, które jeszcze nigdy, nigdzie nie były wykonywane.
Powiedzmy w takim razie, kto mógł zaangażować się w te eksperymenty, dlatego że to też są przeróżne podmioty różnego typu.
To są zarówno firmy, to są startupy, jak i są uczelnie czy instytuty badawcze. Także tutaj nie tylko jeśli chodzi o zakres tematyczny mamy szeroki wachlarz, ale też jeśli chodzi o rodzaje podmiotów. Jedynym kryterium, jeśli chodzi o podmioty, było to, żeby były to podmioty polskie.
Lot Polaka na orbitę to okazja do przeprowadzenia eksperymentów, ale ta lista eksperymentów, którą Państwo przygotowali, to także forma stworzenia wizytówki nowoczesnej Polski, nowoczesnej nauki, nowoczesnego biznesu.
No na tym nam bardzo zależy. Jednym z kryteriów też wyboru eksperymentów, bo dostaliśmy sześćdziesiąt sześć wniosków, z tego wybraliśmy tą szczęśliwą, zwycięską trzynastkę i jednym z kryteriów był potencjał gospodarczy, czyli potencjał komercjalizacji i przełożenia tych eksperymentów na realny wynik ekonomiczny.
No właśnie, bo nie mówimy o prostych eksperymentach, które zostaną zrealizowane albo zostały już zrealizowane, po czym po powrocie wiemy i możemy kontynuować inne tematy. Chodzi o eksperymenty, które mogą mieć szersze, długofalowe konsekwencje, eksperymenty, które mogą być powtarzane i rozwijane.
Oczywiście tak, będziemy to badać. Po powrocie Sławosza wiemy też, że analiza wszystkich wyników badań, no w tej chwili troszkę biegniemy z Z tą misją wiemy, że mamy mało czasu, więc agregujemy tyle danych, ile jest możliwe. Po powrocie Sławosza on się uda na zasłużony urlop, a wykonawcy eksperymentów usiądą do analizy wyników tych badań.
Jak natomiast przebiega ta misja od strony właśnie realizacji założonych celów?
Przebiega świetnie, to jest dla mnie największe zaskoczenie, że ta misja po prostu, wszystkie te sprawy, które sobie założyliśmy, wszystkie te kamienie milowe, które założyliśmy, są realizowane jeden po drugim w czasie albo nawet przed czasem. Myślę, że z jednej strony wynika to z tego, że paradoksalnie, że mieliśmy opóźnienie w starcie misji i to pozwoliło wszystkim lepiej się do tej misji przygotować. Sławoszowi oczywiście jako wykonującemu eksperymenty, nam jako zespołowi, który go wspiera z Ziemi, oraz eksperymentom, które też miały czas na to, żeby się, się lepiej przygotować. No i teraz zbieramy tego owoce.
Doktor Sławosz Uznański-Wiśniewski wciąż jest na orbicie. Za wcześnie chyba, żeby zadawać pytanie, kiedy kolejny Polak poleci w kosmos, ale możemy chyba zadawać pytanie, czy misja IGNIS może mieć swoją kontynuację, rozwinięcie, czy kolejne edycje, niekoniecznie bezpośrednio powiązane z lotem Polaka w kosmos, ale polegające na zaangażowaniu polskich podmiotów w badania i eksperymenty, które odbywają się na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej.
No niektóre eksperymenty zostaną dłużej, na przykład eksperyment związany z Stability of Drugs, czyli ze stabilnością leków, on zostanie na, na stacji dłużej. Jesteśmy też jako Polska członkiem Europejskiej Agencji Kosmicznej. Wiemy, że jest duże zainteresowanie ze strony partnerów międzynarodowych tymi naszymi eksperymentami, więc też liczymy na to, że nawet jeżeli nie przez Polaka, to przez innego europejskiego astronauta te eksperymenty będą dalej wykonywane i kontynuowane.
Dziękuję bardzo. Rozmawiałem z panią doktor Aleksandrą Bukałą z Polskiej Agencji Kosmicznej, kierownikiem misji IGNIS.
Dziękuję Państwu.